Cześć. System Edukacji Menedżerskiej ZEBRA do zarządzania swoimi zadaniami. Są dwie funkcjonalności tego systemu. Jedna funkcjonalność dla menedżerów, liderów, koordynatorów, dla przywódców. Taka mnemotechniczna skrzynka z narzędziami z perspektywy zarządzania pracą ludzi, koordynowania tą pracą. Tam jest motywowanie, delegowanie, informacja zwrotna, coaching, mentoring, rekrutacja, onboarding, administracja, cała masa różnych rzeczy. A teraz pokażę Tobie system edukacji menedżerskiej ZEBRA, jego drugą funkcjonalność do zarządzania swoimi zadaniami, czyli powiedzmy tak dla jednej osoby. I to jest rozwiązanie, które jest przydatne zarówno dla menedżerów, dla liderów, dla koordynatorów, ale absolutnie też dla innych osób, dla handlowców, doradców, specjalistów, negocjatorów, dla wszystkich, mówiąc krótko, którzy chcieliby efektywnie, skutecznie zarządzić jakimś swoim zadaniem, czy oczywiście w dłuższym czasie zarządzać zadaniami. Dodam tutaj jeszcze taką informację, że wszystkie narzędzia takie, które pomagają zarządzać skutecznie swoimi zadaniami, czy w ogóle takie narzędzia analityczne, nie tylko do zarządzania swoimi zadaniami, czyli na przykład SMART, SWOT, czy na przykład VUCA, czy również takim narzędziem jest ZEBRA, to jedną z bardzo ważnych rzeczy w tych narzędziach analitycznych jest to, że to są narzędzia, które pomagają Ci rozłożyć jakieś zagadnienie na części pierwsze, na mniejsze bloki tematyczne i precyzyjnie zarządzić wiedzą w tych obszarach. I to jest też takie rozwiązanie, które z mnemotechnicznego punktu widzenia i z takiego neuronalnego, 86 miliardów neuronów mamy w tych swoich mózgach i możemy je naprawdę bardzo sprawnie pobudzić do działania, zwiększyć efektywność, no to tego typu narzędzia bardzo dobrze temu służą, dlatego że często jest tak, że kiedy myślimy o zadaniu, ono przechodzi przez moją głowę, wyobrażam je sobie i mam takie poczucie, jeżeli się dobrze na czymś znam, mam takie poczucie, że mam to pod kontrolą. Natomiast kiedy zaczynam rozpisywać to zadanie, SWOT na przykład można rozpisywać wykorzystując matrycę SWOT, możesz jakiś obszar tematyczny rozpisywać przez wiele godzin. To zależy tylko od tego, jak głęboko chcesz coś przeanalizować. Przy narzędziach analitycznych w ogóle jest takie założenie, że możesz ich używać w wersji skróconej, takiej przyspieszonej, a możesz też je znacznie rozbudować.
Ja teraz pokażę Tobie, jak skorzystać z tej matrycy zebry i w wersji bardzo uproszczonej, takiej szybkiej, żeby mieć tylko takie poczucie, że korzystam z narzędzi analitycznych, czyli robię krok do przodu z perspektywy wyzwań czasów, w których żyjemy, tych czasów 4.0, no to wiemy, że bardzo ważnym wyzwaniem, bardzo ważną kompetencją jest rozwój analitycznego myślenia, a żeby rozwijać to analityczne myślenie, to bardzo dobrym ćwiczeniem jest korzystanie z narzędzi analitycznych. Nie raz na miesiąc czy raz na kwartał, tylko może raz w tygodniu, a może nawet lepiej byłoby powiedzieć w ogóle trudno założyć tak sztucznie, czy raz na tydzień, czy raz na 2 tygodnie, raczej zawsze tam, gdzie tego wymaga sytuacja. Czyli na przykład muszę skupić się na jakimś trochę trudniejszym, bardziej złożonym zadaniu, bo przy prostszych zadaniach niekoniecznie muszę dokonywać ich analizy, prawda? Natomiast jeżeli zadanie już jest bardziej złożone, wymaga przemyślenia pewnych kwestii, no to tam narzędzia analityczne, takie jak na przykład właśnie system edukacji menedżerskiej ZEBRA, są bardzo przydatne. Ja może jeszcze dołożę taki komentarz z punktu widzenia nazwy system edukacji menedżerskiej, bo on w tym wypadku może być dla niektórych osób taki mylący, że no tak, no ale to jest dla menedżerów. Mniej więcej od 10 lat stykam się z takim podejściem i ono z roku na rok jest coraz silniejsze, że pracodawcy oczekują coraz większej samodzielności od pracowników. Czyli ja bym chciał, będąc właścicielem firmy, czy na przykład dyrektorem, tak, zarządzającym jakimś obszarem, to mi zależy na tym, żeby pracownicy w mojej firmie byli jak najbardziej samodzielni. Żeby na przykład w sytuacji, w której menedżer jest na urlopie, albo na przykład zmienił pracę, ja jeszcze nie mam nowego, to żeby ci ludzie nie funkcjonowali gorzej, mniej efektywnie, tylko żeby działali tak samo sprawnie, żeby potrafili tak trochę zarządzać swoją pracą. I to jest bardzo dobry punkt teraz w tym naszym spotkaniu, bo to zarządzanie swoją pracą ma tutaj dominujący sens. Jak sobie wygooglujesz definicję zarządzania, do czego bardzo zachęcam, wygoogluj sobie i popatrz parę minut, 5 minut, może 10 minut, jakie są definicje dotyczące zarządzania, to to będzie też bardzo dobre ćwiczenie, po pierwsze uzupełniające to, co my teraz robimy, po drugie, to jest też bardzo dobre ćwiczenie związane z rozwijaniem w sobie nawyków takiego analitycznego działania. Czyli jeżeli jest coś, co mnie interesuje, a jest w tym jakiś fragment, którego nie rozumiem, to mogę bardzo szybko sobie to wygooglować. I dla niektórych osób to jest oczywiste i nie potrzebują takiego komentarza jak mój teraz, a dla bardzo wielu osób, chociaż to jest prosty mechanizm działania, to wcale nie jest taki oczywisty. Po prostu nie mają takiego nawyku.
W związku z tym, jeżeli jesteś taką osobą, która nie ma w sobie takiego nawyku, a wiesz zapewne, a jeżeli nie wiesz, to ja cię teraz informuję o tym, że wypracowywanie w sobie nowych nawyków jest kluczem do sukcesu, bo to nawyki stanowią o tym, czy długofalowo potrafisz realizować różne zadania, konsekwentnie nimi zarządzać, więc w ramach ćwiczenia wypracowywania nowych nawyków właśnie zachęcam Ciebie, zrób sobie przerwę w tym filmie, bo to jest niesamowita funkcjonalność tego typu rozwiązań, różnych kursów, prawda, że możesz zrobić przerwę, zatrzymać, zrobić stop klatkę i na przykład wykonać jakieś ćwiczenie, czy jeżeli coś Ci przerwie Twoją lekcję, to możesz za chwileczkę do niej wrócić. No mamy tutaj całą masę bardzo wygodnych rozwiązań, stąd ta idea kursów w takiej wersji online na pewno będzie się w przyszłości dynamicznie rozwijać. Ona już się dynamicznie rozwija i pewnie dalej będzie się rozwijać. Wracam do systemu edukacji menedżerskiej ZEBRA z punktu widzenia zarządzania swoimi zadaniami. Można byłoby powiedzieć zarządzania sobą w czasie albo zwiększania efektywności zadań, które realizuję. To pierwsze hasło, zarządzanie, no to jest takie hasło, czym musisz zarządzić. Ja będę teraz dopowiadał jeszcze więcej kwestii, nie będę wszystkich pisał. Czym musisz zarządzić, co masz do zrobienia. To jest jeszcze taki element, że ja się z tym stykam, że jak stosuję tą matrycę z osobami, które nie są menedżerami, to jak przy zadaniach, które mają realizować, mówię, czym musisz zarządzić, to nie zawsze od razu łapiemy pełne zrozumienie. W związku z tym czasami to jest potrzebny taki dodatkowy komentarz. Czym musisz zarządzić, no to oznacza, co masz zrobić. Jeżeli masz coś zrobić efektywnie, procesowo, to ma być skuteczne na różnych płaszczyznach, to śmiało możemy powiedzieć, że trzeba tym zarządzić, prawda? Więc możemy potraktować to tutaj wymiennie. A więc czym masz zarządzić? Co masz do zrobienia? Jak masz to zrobić? Tak? Takie pytania, które się tutaj pojawiają. Jak masz to zrobić? Kiedy masz to zrobić? Jakie będą główne KPI-e, tak? Te Key Performance Indicator, kluczowe czynniki sukcesu. Więc w tym bloku zarządzanie rozpisz sobie to z punktu widzenia takich właśnie pytań. W bloku edukacja to jest takie główne, czego muszę się nauczyć. Czego muszę się nauczyć? Ale też ja tu może dorysuję trzy kropek, tutaj również dorysuję trzy kropek, ale również czego muszę się douczyć. Czyli ja może dopiszę tutaj też douczyć.
I również kiedy, tak? Również jakieś dwa kluczowe, a może trzy KPI-e. W każdym skutecznym podejściu do zarządzania zadaniami kryje się ten komponent czasu. On jest tutaj bardzo ważny, takich punktów kontrolnych. To jest kwintesencja skutecznego zarządzania procesem zadań, tak? Jakiegoś zadania, że określam nie tylko to, co mam zrobić, jak mam to zrobić, ale również kiedy mam to zrobić. Dokładne daty, tak? Czyli na przykład jutro o godzinie 16 zrobię to i to. Jeżeli czasami nie mogę określić godziny, to określę chociaż datę. Jeżeli mogę określić godzinę, to to jest bardzo ważne, zrób to. Określenie godziny będzie również dobrym treningiem z punktu widzenia i takiego podejścia do zarządzania czasem. Oczywiście to jest umowne określenie, o ile w ogóle można czasem zarządzać, prawda? Ale takiego podejścia analitycznego do czasu, który upływa, to jest również trochę głębsze ćwiczenie analityczne, bo to już jest precyzyjniej. Jeżeli ci się nie uda utrzymać godziny, to może nic nie szkodzi. Ale jeżeli będziesz w ten sposób planować, to z czasem będziesz właśnie coraz efektywniej podchodzić do tych kwestii związanych z godzinami, czy czasami nawet minutami. Tak? Wracam do tego, czego muszę się nauczyć, ale też czego muszę się douczyć. Tutaj znowu taki komentarz. Czasami jak myślę, jak rozmawiam z uczestnikami szkoleń, czy to na żywo, czy online, tak, i mamy właśnie ten moment, dobrze, czego musisz się tutaj nauczyć, to czasami jest też taki moment wątpliwości, widzę w oczach tego mojego rozmówcy, że ale jak to ja mam się tutaj czegoś nauczyć? Przecież ja już to umiem robić. Mamy taką skłonność do myślenia uogólnieniami, to jest bardzo naturalne. I teraz jak ci mówię, czego masz tu się nauczyć, to może to budzić taki dyskomfort, jak to nauczyć. Ale jeżeli ujmę to w taki sposób, czego tu się masz douczyć, to to już jest dużo bardziej zrozumiałe, no bo to nie oznacza, że czegoś w ogóle nie umiesz, tylko to oznacza, że masz coś sprofesjonalizować, zwiększyć swoją efektywność, tak? Pogłębić jakąś wiedzę. I to z punktu widzenia motywacji ma już duże znaczenie, no bo jak ja czasami komuś powiem, czego masz się nauczyć, to ten ktoś może odbierać to w taki sposób, ale jak to? To ty uważasz, że ja tego nie potrafię? Może widzisz mnie w złym świetle, a może to zaniża trochę moje poczucie wartości i tam się mogą tworzyć już przeróżne wątki, które będą kompletnie niespójne z tym, co chcemy tu osiągnąć. Więc czy to robisz sam ze sobą, czy to robisz z kimś, wykorzystując tą matrycę, no to zwróć uwagę na to, że tutaj warto na to spojrzeć też z tej perspektywy, bo może jest coś, czego faktycznie muszę się nauczyć w ogóle od początku, ale jednak bardzo często, a może nawet najczęściej jest tak, że ja się muszę czegoś douczyć, muszę pogłębić jakąś wiedzę, poszerzyć sobie jakiś punkt widzenia, prawda?
No oczywiście tutaj też będzie komponent kiedy mam się tego nauczyć, konkretne daty, więc te KPI-e, te Key Performance Indicator, kluczowe czynniki sukcesu, tam, czyli rzeczy, które są mierzalne, policzalne, no to tamten komponent czasu jest po prostu bardzo ważny. <coughs> Przepraszam. W bloku biznes mamy po co? Czyli po co ja mam to zrobić? Co mi to da? I tutaj również mamy kilka płaszczyzn, bo tak, mogę to rozpatrzyć z takiej perspektywy. Po co ja to robię? Co mi to da? Co ja dzięki temu osiągnę? Możesz użyć takich pytań, które są trochę trudniejsze. Czego nie stracę, kiedy to zrobię? To jest bardzo mądre podejście wykorzystywane między innymi w coachingu, zadawania takich pytań, które nie są oczywiste, na które bardzo szybko mózg wygeneruje odpowiedź, tylko zadawanie takich pytań, które w pierwszej chwili bardzo mocno koncentrują uwagę. No bo jeżeli ja sobie zadam takie pytanie, a czego ja nie stracę, kiedy to zrobię, to często jest tak, że muszę 2-3 razy skupić uwagę, żeby dobrze zrozumieć to pytanie i dopiero później poszukam na nie odpowiedzi. A zatem zwróć uwagę, moment, w którym 2-3 razy mocno muszę skoncentrować uwagę, jest jak trening dla mięśnia, prawda? Czyli ja tu mam dobry trening, mam dobrą rozgrzewkę i za chwilę mogę wykonać efektywniej zadanie. To tutaj jest trochę podobnie. Mam świetną rozgrzewkę przez parę sekund, a może nawet przez parę minut, czego nie stracę, jak ja to zrobię, i dopiero później pojawia się odpowiedź. To jest pewna idea tej siły oddziaływania. To jest clue tego oddziaływania. Czyli trzeba uruchomić umysł do intensywnej pracy. I albo robię to sam ze sobą, to jest absolutnie możliwe, albo gdyby to było teraz wykorzystywane przez menedżera, czy może coacha, to to jest ta sama zasada. Ja sprowokuję mojego rozmówcę do tego, żeby tam pod jego czaszką, tutaj poszukam gadżetu, żeby pod jego czaszką tam się aż zagotowało, tak mówiąc, oczywiście pół żartem, pół serio. No bo jak wiesz, tutaj albo z jakichś lekcji ze mną, albo z innych oczywiście dostępnych informacji, mamy tu 86 miliardów neuronów, które razem z siecią połączeń neuronalnych, jeden neuron z drugim łączy się czasami tysiącem albo na 100 tysiącami połączeń, razem tworzą miliardy, biliony różnych połączeń. I to tu zakodowane są moje potrafię, nie potrafię, zaangażuję się, jestem konsekwentny, przystojny albo nieładna i tak dalej, i tak dalej. Prawda? To cała masa informacji tutaj mogłaby być wykorzystywana.
Wracam do tego systemu edukacji menedżerskiej ZEBRA z punktu widzenia zastosowania tego dla zarządzania swoimi zadaniami. W tym bloku biznes, po co w ogóle mam to zrobić? I to mogą być też szersze płaszczyzny, czyli co ja z tego będę miał, a może co z tego będzie miała firma, jeżeli to jest taki kontekst, to co firma na tym zyska, albo na przykład co klient na tym zyska, jeżeli to zadanie wiąże się w jakiś sposób z klientami. Więc tutaj szukam odpowiedzi, co z tego jedna bądź więcej osób będą miały. Po co ja w ogóle to robię? Jaki jest tego sens? Mogę to rozbudować dalej, tak kierunkowo, jaki jest tego sens krótkofalowo, czyli po co to robię na teraz, jakie to będą korzyści, ale też czasami mogę poszerzyć to o taki wątek, po co to robię długofalowo, jakie korzyści długofalowo z tego będą wynikały. No na przykład prawie zawsze możemy powiedzieć, że korzyścią jest pewien proces uczenia się, poszerzania wiedzy, zbierania doświadczeń, wypracowywania nawyków, prawda? To są bardzo ważne konteksty. One wcale nie są tutaj mniej istotne. Ba, czasami są nawet ważniejsze niż ten cel krótkoterminowy. Rekrutacja, czyli czym mam to zrobić? Jakie zasoby są tutaj mi potrzebne? I te zasoby najczęściej rozpatrujemy z takiego punktu widzenia zasoby materialne i niematerialne, ale oczywiście to nie jest tutaj konieczne. Tutaj chodzi po prostu o prostą rzecz. Co ja będę potrzebował, żeby to zrobić? Czy ja będę potrzebował może jakiejś wiedzy właśnie, nie wiem, jakiegoś skorzystania z jakiegoś programu, czy z jakiejś instrukcji, czy będę musiał z jakimś człowiekiem porozmawiać, przyjrzeć się komuś. Jakie zasoby są mi potrzebne, żebym bardzo dobrze mógł, czy mogła oczywiście wykonać takie zadanie. No i administracja, czyli jak tym administrować, takie ABC zaadministrowania tym zadaniem. I tutaj znowu zachęcam do tego, żeby wygooglować sobie słowo administracja, no bo jak parę minut poszukasz, czasami nie od razu znajdą się odpowiednie przykłady, ale jak tam głębiej sięgniesz w zasoby, to prędzej czy później zauważysz, a to prędzej czy później to jest kwestia minut, że pod hasłem administracja kryje się bardzo dużo bardzo konkretnych sformułowań związanych z odpowiedzialnością, procesowym podejściem, takim zarządzaniem procesem z punktu widzenia konkretnych czynności, które tam trzeba wykonać. Więc administrowanie to jest bardzo ważny obszar. W uproszczeniu możemy powiedzieć, że po prostu dokonaj takiego wyboru, gdzie, co mam notować, ponieważ archiwizowanie wiedzy jest bardzo ważne i zarządzanie wiedzą, które kiedyś było adekwatne tylko dla życia korporacyjnego, dla dużych obszarów, a dzisiaj ja bym śmiało powiedział, że zarządzanie wiedzą jest właściwie takim komponentem dla każdego z nas, dlatego że tej wiedzy dzisiaj mamy bardzo dużo, jest ogromna ilość wiedzy, z której musimy korzystać. Część wiedzy dobrze by było, żebym miał w głowie, ale bardzo duża ilość wiedzy jest dostępna w telefonie, prawda, w jakichś zasobach, tylko muszę wiedzieć, jak z nich szybko skorzystać, więc zarządzanie wiedzą jest takim elementem, który jest adekwatny dzisiaj chyba dla każdego. Więc to pytanie, jak administrować, ono ma taki trochę drugie tło jeszcze. Po prostu dokonaj wyboru, gdzie i co masz notować. I uwaga, jeżeli będziesz korzystać z takiej matrycy zebry i rozpiszesz ją sobie, to to jednocześnie już jest przynajmniej tym minimum, ale bardzo na bardzo dobrym poziomie z punktu widzenia, gdzie i co mam notować. No bo właśnie rozpisałeś sobie swoje zadanie. A zatem, tak trochę podsumowując już tą lekcję, to możesz spojrzeć na to w dużym uproszczeniu, czyli czym mam zarządzić, czego muszę się nauczyć, po co to robię, czym to mam zrobić, jakie mam zasoby i jak mam administrować, czyli gdzie, co mam zanotować, albo ta wersja pogłębiona, kiedy masz jeszcze wszędzie tam po kilka pytań, które warto sobie zadać, żeby efektywnie zarządzić tym zadaniem. I to jest matryca systemu edukacji menedżerskiej ZEBRA do zarządzania swoimi zadaniami. Zachęcam Cię, żeby to robić, praktykować, no i życzę oczywiście powodzenia.